Witajcie, to jest ranking na moim kanale top dziesięć najseksowniejszych biczy ze Star Wars. Miejsce dziesiąte należy do Snittles, tancerki, znaczy nie, tą śpiewaczkę z Pałacu Jabby. To jest zwykłe zapychadło na tej liście. No i miejsce dziewiąte należy do Sabine, mandaloriańskiej rebeliantki ze zgrabnym tyłkiem, innymi atutami, które warto zobaczyć. Miejsce ósme należy do Shaak Ti, jednej z najseksowniejszych kobiet w zakonie Jedi. Żyła ona w czasach korupcji Republiki. Nie wiem w ogóle, czy znajdę to, ale na pewnym zdjęciu widać jej zajebiste ciało. O tutaj. Jak wam się to może nie podobać? No po prostu dziesięć na dziesięć. Miejsce piąte należy do Jar Jar Binksa. No powiedzcie, jak można się w niej nie zakochać. Najpiękniejsza istota w galaktyce, kurwa. Na miejscu szóstym Darth Talon i jej okrągłe bombki. A poza tym strój, który odsłania wszystko, co powinno być odsłonięte. Na przykład dupeczkę. Tutaj macie więcej jej zdjęć. Można sobie popatrzeć. Na miejscu czwartym Leia. Bojowa babka najlepiej prezentuje się w żelaznym bikini z pałacu Jabby. Czwarte miejsce należy do Oli, tancerki z pałacu Jabby, którą ja po prostu uwielbiam. Patrzcie na jej nogi. No, patrzcie na jej nogi. Jak można się w niej nie zakochać? No po prostu jest przepiękna. Kurde. Na miejscu trzecim jest Barriss Offee, uczennica Luminary Unduli, jedna z najpiękniejszych kobiet w Star Wars. Jest w mojej top trójce. Patrzcie, jaka jest piękna. Tutaj może wam więcej może zdjęć pokażę. Jak... Nie, to nie ona, <laughs> Exit. Na miejscu drugim jest Padme Amidala. Amidala. Taki żart. Taki żart. Taki żart. I na miejscu pierwszym, na jako najseksowniejsza kobieta w Star Wars jest Aayla Secura. Po prostu patrzcie na jej wygląd, na jej atuty. Niestety w filmie nie wygląda aż tak dobrze, no tak dobrze nie wygląda, ale z buźki jest naprawdę ładna. I ona jest moim numerem jeden. Jest moim numerem jeden. Ona jest piękna, ale nie w wersji filmowej. I to koniec.